Dziś krótka przerwa od remontu. Na początku grudnia pojechałem do rodzinnego domu, w którym czekała na mnie odrobinę inna praca. Obiecałem mamie, że zaprojektuję i zbuduję jej garderobę. Trzeba tylko wynieść wszystko, zmierzyć, zamówić płyty i zbudować. Jeśli ten film Ci się spodoba, zostaw pod spodem stosowną ocenę, a jeśli chcesz zobaczyć filmy z mojej cotygodniowej serii, zapraszam do karty lub na kanał. Jest tam cała playlista z kolejnymi odcinkami. Niecałe 2 lata temu, gdy wykańczaliśmy to mieszkanie, nauczyłem się robić wizualizację 3D. Od tamtego czasu na dysku zostały mi projekty, które z czasem przerodziły się w rzeczywistość.
Ale kibel! Nie! Kibel musi być zamknięty, weź! Proszę cię.
Uciekaj stąd!
Światło, ledwo nie zapaliłeś.
Jedyny pokój, który odłożyłem na później, to pokój mamy wraz z garderobą. Zebrałem pomiary. Pytaliście już kilkukrotnie, co to za program. Jest to Blender, darmowy program do modelowania 3D. Raczej nie nadaje się do projektów technicznych, ale ja korzystam z tego, co akurat mam pod ręką. To pomieszczenie ma bardzo dziwny kształt przez skośny sufit, który wspina się ponad linię stropu wyższego piętra. Przygotowałem więc całą przestrzeń, którą potrzebujemy. Teraz dobrze byłoby ją opróżnić w realnym świecie, by móc porównać to, co zaprojektuję, z tym, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. Największy problem z opróżnianiem takich pomieszczeń to fakt, że zwykle są po prostu graciarnią wszystkiego, co nie musi leżeć na widoku. Więc ciężko znaleźć jakiekolwiek, nawet tymczasowe miejsce, żeby to ułożyć. <laughs> Jeśli zastanawiasz się, czym jest ten otwór, miała być to wentylacja, żeby nie robić przypadkiem zbyt szczelnego pomieszczenia, w którym znajdują się ubrania, bo wtedy taki nieprzyjemny zapach się zaczyna robić. A dlaczego jest zrobione w tym miejscu jakoś tak dziwacznie? To już powiedzmy kwestia majstra, który się tym zajmował. Dobra, zaraz narysujemy sobie ogólnie wszystko.
Jeszcze jest taka opcja przeniesienia tego drążka w tą stronę, jako że to jest najmniej użyteczny ten, nie?
Mhm. No i ja w sumie bym to z pierwszego miejsca nawet zrobił, bo tutaj tak naprawdę nie zrobisz półki nawet na tym skosie, nie?
No jak nie?
To znaczy <clears throat> chodzi mi o dostęp do tego, żeby tutaj u góry był dostęp do jakichkolwiek...
Właśnie zrobisz. No, no to nie.
Najfajniej byłoby wykorzystać tą przestrzeń, która była pod spodem odtąd do ściany samej, nie? Tu zrobić drążek, na którym będą wisiały rzeczy i nad tym pojedynczą półkę i tyle, nie?
Mhm.
Tędy, nie?
Ja mam dużo wieszaków, to ja chyba pójdę po prostu w te druciki, tak żeby tylko ten drucik przeszedł i wtedy będę tutaj uważać na to, nie?
Więc lepiej dać troszeczkę więcej w razie gdybyś. Okej, dobra. Po prostu warto mieć to pod uwagę, że może się nie zmieścić wieszak pod szafką.
Mhm.
Wstępny układ półek i drążków był ustalony już dawno temu, ale warto wszystko dobrze przegadać, wymienić się doświadczeniami, zwłaszcza przy tak niestandardowej przestrzeni ze skosami.
Wyrost ta półek jest
Gdy zebraliśmy wszystkie najważniejsze uwagi, zabrałem się do układania elementów w programie. Tutaj jeszcze dodam bardzo ważną poradę, gdyby ktoś z Was chciał zaprojektować sobie taki mebel. Spójrz na wymiary gotowych elementów typu koszyko szuflady, pudełka czy organizery. Na stronach marketów czy producentów zawsze jest podany wymiar. Często dla szafki 60 cm ten wymiar wynosi 56 cm. Dodatkowo nie można zapominać, że płyta meblowa ma swoją grubość, więc jeśli robimy na przykład dwie szafki 60 cm, to w szerokości każdej musimy uwzględnić płytę meblową. W moim przypadku 18 mm.
Po czterech różnych wersjach zdecydowaliśmy, że ten układ będzie najlepszy. Głębokość pomieszczenia to niecałe 120 cm, więc zmieści nam się od lewej półka 56 cm, wnęka na wieszaki 56 cm o wysokości 100 cm, ponownie wnęka na wieszaki o szerokości 56 cm i półki 56 oraz 26 cm. Korzystając z usług jednego z popularnych marketów budowlanych, zamówiliśmy płyty meblowe w kolorze białym. Wyszło nam około 35 elementów. Zamówienie złożone około 11 odebraliśmy o 17:30. Całkiem szybko.
Wyhamujesz?
Mieliśmy szczęście, że znajomi mamy mieli do dyspozycji mały, dostawczy samochód. Idealny, żeby zmieścić dwumetrowe słupki naszej szafy. Razem z bratem wnieśliśmy elementy do mieszkania. I oczywiście zamówiliśmy wszystko z wyjątkiem jednego ostatniego słupka. Ale to nie problem, dokupimy go jutro. Poukładałem płyty, by sprawdzić, czy nie potknąłem się w żadnym miejscu z wymiarami. Wcześniej mierzyłem oczywiście pomieszczenie na różnych wysokościach. Sprawdzałem pion na ścianach. Oczywiście nie ma pomieszczeń idealnych. Zawsze warto się uświadomić nie, czy jest źle, ale jak źle jest. <laughs> Wyszło całkiem nieźle, przy czym, tak jak zakładałem, w rogu nie ma 90 stopni. Ścianka delikatnie ucieka w kąt rozwarty. Op, dobra. I teraz potrzebujemy kąt stolarski, żeby wszystkie punkty wyciągnąć i żebyśmy mogli zaznaczyć, gdzie będziemy kręcić sobie kątowniki.
Masz?
No, a o, to też ma miarkę, Jezu, jak dobrze.
Ale nie, to nie, bo ta miarka jest centymetr krótsza niż wszystkie inne miarki.
Co ty mówisz?
To się w ogóle nie nadaje. Dlatego trzeba poziomicę kupić normalną, <laughs> tak.
Co ty mówisz? No co?
Zorientowałam się, jak sobie pomierzyłam obrazki na ścianę. No.
I co, i naprawdę? A weź pokaż, zmierzmy jedno z drugim.
Tak. No wiesz.
Co ty gadasz? Nie chciałem się przyznawać, ale to ja mamie kupiłem tę małą poziomicę. <laughs> Załóżmy, że to powinno być...
To nie, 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 bo jedynka jest tu. Tu, tu, tu.
To rzeczywiście.
Od srebrnego się zaczyna jeden.
Ale jajca, ale jajca.
Jeden się zaczyna od srebrnego.
Jak to jest możliwe?
No.
Co to ma być?
Też było zdziwko.
Bociów, nie?
Chińczyk?
Nie wiem.
Chińczyk. <laughs> Może z 1,5, 2 metry. No może.
Pod jakim względem newralgiczny?
No nie wiem, taki, że nie da się założyć tymi, czy coś takiego, nie?
Nie, to raczej nie powinno być problemu.
Jakby coś się takiego wydarzyło. W każdym razie jeszcze do oklejenia coś zostało.
Coś zażarła. Coś złapała i coś zażarła.
Coś, no coś ma.
Co wzięłaś?
Kołka plastikowego.
Bela!
Spadł ze stołu. Po dokonaniu resuscytacji Belli wymyśliłem sposób na równe, prostopadłe przykręcanie kątowników pod półki. Oczywiście, jak to ja, musiałem to przekombinować, zamiast po prostu położyć na płasko i przykręcać na podłodze. Przyznam, że było to również podyktowane brakiem miejsca, które postanowiła zająć cała zawartość garderoby. <laughs> Może nie był to najwydajniejszy sposób, ale działał i pozwolił mi przykręcać uchwyty na stojąco.
Następnego dnia po wycięciu nadmiaru listwy podłogowej przymierzyliśmy pierwszą ścianę.
Do ściany.
Pasuje idealnie. Przygotowaliśmy pozostałe słupki, na których będą zawieszone półki. I od razu podkleiłem dolną krawędź filcem. Ten mebel nie będzie ruchomy, ale już na tym etapie dużo ruszamy tymi elementami. Szkoda byłoby porysować podłogę. W pierwszym planie mieliśmy zamiar użyć naprasowywane paski laminatu na krawędzie. Ale niestety cięcia płyt nie były czyste, było trochę widocznych uszczerbień. Stąd decyzja na nakładane listwy. Zależało mi również na tym, by narożnik u góry nie miał ostrych krawędzi, więc przy pomocy dremela wyciąłem trójkąciki, by dało się go złożyć pod kątem 90 stopni.
A czym ty do tej ściany przytwierdzasz?
Niczym.
Do samej góry chyba, co?
Właśnie nie, chyba nie. Już nie wiem.
No bo ja nie będę mogła trzymać tego.
Ale nie, w zasadzie tak, bo później nie będziemy w stanie zrobić górnej półki nijak.
Znaczy no, chyba że z krzesełkiem.
Nie, nie włożysz jej przez te listwy.
A.
Mhm. Tak to będzie tak. Widzisz? Trzeba będzie odciągnąć kawałek. Mhm.
Jest. Do końca. Przesunąłeś go do końca?
Tak.
Dobra, postaw go tutaj od frontu.
To jest koniec chyba, bo coś nie.
Tak, tak.
A to jeszcze na dole może ci uciekać, bo jest nieskręcone.
Ale to i tak ściągnie. No tak.
Trzeba by było tą przykręcić i zobaczyć wtedy.
Mhm. Gdy dziewczyny zabrały się za przygotowywanie półek, ja poszedłem dociąć te narożne. Będą one w kształcie litery L, co, przyznam szczerze, <laughs> trochę mnie przeraziło i bałem się, czy mnie nie przerośnie. Pierwszą półkę zrobiłem poza nagraniem. Tak profilaktycznie. Do tych półek potrzebne będzie docięcie listwy pod kątem 45 stopni. Uwielbiam dremele. To jest jedno z najfajniejszych elektronarzędzi, ale i tak większość fachowców powie: odłóż tę zabawkę! Już widzę, jak ktoś szlifierką kątową próbuje kroić takie plastikowe listwy. <laughs>
Okej, siadło?
Mhm.
Okej.
Chyba nie będzie ładnie. Jest.
Więc tak, jedna osoba trzyma. Chcesz wkręcać, czy ja mam wkręcać?
Ale co? Nie, nie chcę wkręcać. Mogę trzymać.
To daj, ja będę wkręcać.
Dobra.
Mamy worek. Jedna osoba musi trzymać to. Druga osoba musi trzymać półkę i przyciskać ją lekko od góry, tak żebym ja mógł wkręcać wkręty.
Ja trzymam to.
Nie? I zaczniemy, chyba właśnie od góry byśmy zaczęli.
A w którym miejscu? To ja nie wiem, która osoba mogłaby być tak wysoka, żeby tam naciskać bez drabiny.
Mamy tutaj krzesełko, więc spokojnie.
Mogę iść po drabinę, ale...
Trzymam. Ty musisz wejść na krzesło i pacnąć od góry.
Potrzebna jest drabina. Nie, bo on nie dosięgnie też. Potrzebna jest drabina stołu.
Igor nie dosięgnie? Właź na krzesło.
Ja nie dosięgnę?
Właź na krzesło. Jeszcze. Na szczęście z odsieczą przybył mój wyższy brat, który uratował sytuację.
Dobra, no i czekaj.
Ja tylko dopowiem, że mam 173 cm wzrostu, więc sam pewnie bym nie dosięgnął.
Tak, no Igor to tak nabił, że to już do końca świata nie spadnie stąd. Trzeba będzie wyrywać jakimś tym dźwigiem.
Dobra, moja prośba do ciebie, przytrzymaj mi tylko to, żebym to nie zjechałem.
Okazało się, że półka weszła dość ciasno. I w ten sposób szafa zaczęła stać o własnych siłach.
Dzięki. Dobra, mamy.
Że to słychać, jak ktoś tam ścianą wierci, jak ty.
Skręcając w pierwszej kolejności górną półkę, mogłem ustawić swobodnie słupek w pionie. Dzień trzeci. I żeby nie było, że zajęło nam to aż całe 3 dni, robiliśmy to głównie popołudniami. Więc można założyć, że czas pracy to dokładnie 3 popołudnia, ponieważ już tego dnia skończymy. Myślę, że przy większym doświadczeniu dałoby się zrobić to szybciej. Sprawdziliśmy spasowanie wysokości i w tak zwanym międzyczasie przygotowywałem drążki. W sumie jesteśmy w dobrym miejscu, by zrobić podsumowanie kosztów. Płyta meblowa na cały regał razem z cięciem w markecie kosztowała 540 zł. Listwy i uchwyty półkowe to koszt 70 zł każde. Jedna rurka z uchwytami to 30 zł, bo dwie już mieliśmy. Wkręty 3 na 12 to 15 zł, filc to coś koło 5 to 10 zł. Oczywiście narzędzia i czas to osobny temat. Podsumowując, całość pochłonęła 3 popołudnia oraz niecałe 750 zł.
No a przed nami ostatni słupek i półki 26 cm.
No, co pomysł?
Dość wąskie, ale nie dało się nic więcej wycisnąć z tego pomieszczenia.
Na razie to tak. Zostawmy.
Weź tam przytrzymać to.
Półeczka mała. O Jezu. No puzzle, nie?
Teraz już tak.
Zmierzyłem szerokość wnęki z drążkiem, wyszło niecałe 60 cm. Wcześniej mierzyliśmy, ile potrzeba miejsca na wieszaki i tyle w zupełności wystarczy. Wyznaczyłem środek, wywierciłem, przyłożyłem uchwyt i zostawiłem mu luz, by móc włożyć drążek na miejsce i przykręcić go swobodnie z drugiej strony. I został ostatni drążek do przykręcenia pod skośnym sufitem. I oto finalny efekt.
Właśnie opinię mamy. Bardzo sceptycznie podeszłam do...
Nie, żadnych... Nic, odejdź mi.
Ale musisz powiedzieć...
Nie mogę teraz, bo nie mam włosów zrobionych i w
Nie spodziewałam się, że tak
Firma
ogóle.
będę miała...
zaproponowała ile za zrobienie?
Odejdź. <laughs>
W każdym razie udało nam się zejść z kosztem przynajmniej trzykrotnie w dół względem tego, co było pierwotną wyceną, ale to nie znaczy, że nie należy korzystać z takich usług, ponieważ myślę, że nigdy nie wykonamy czegoś tak profesjonalnie jak osoby, które zajmują się czymś zawodowo. Tak, widać cię. Dziękuję.
Jebłaś mu w ten.